Dzień dobry, witam Was wszystkich na moim kanale Eliza Mikulska, autorka. Ponieważ wszyscy już tęsknimy za latem, za ciepłem, za wakacjami, dziś przeczytam bajkę relaksacyjną tego dotyczącą, zatytułowaną Plaża. Proszę, usiądźcie wygodnie. Jeśli macie ochotę, zamknijcie oczy i spróbujcie sobie wyobrazić to wszystko, o czym jest mowa w tekście. Zapraszam. To co, zaczynamy? Do niedużej torby spakowałam ręcznik, olejek z filtrem, książkę, butelkę wody mineralnej, kanapkę i winogrona. Założyłam na siebie bikini i plażową sukienkę. Na nosie tkwiły przeciwsłoneczne okulary. Zatrzasnęłam drzwi i zbiegłam po schodkach w klapkach japonkach. To miało być moje popołudnie. Zatrzymałam się. Soczysta zielona trawa łaskotała moje kostki u stóp. Przymknęłam oczy. Słońce dotykało promieniami mojej twarzy, prześlizgując się po niej, a lekki wiatr chłodził wyzłocone opalenizną ciało. Poprawiłam torbę na ramieniu i ruszyłam w dół między sosnami. Wciągnęłam w nozdrza powietrze. Pachniało lasem. Stawiałam kolejne kroki po coraz bardziej piaszczystej nawierzchni. Wygrzany piasek łaskotał moje stopy. Klapki utrudniały wędrówkę. Schyliłam się i zdjęłam je. Usłyszałam szum fal rozbijających się o brzeg. Morze było coraz bliżej. Moje nogi utykały w coraz głębszym piachu. Zapadały się w nim miękko, jak w puszystym, ogrzanym słońcem dywanie z kwarcu. Gdzieś w oddali zaskrzeczała mewa. Położyłam torbę na plaży i pobiegłam w stronę błękitnej otchłani. Zatrzymałam się tuż przy brzegu. Chłodna bryza pogładziła moje policzki niczym najdelikatniejszy muślin. Na wargach poczułam sól. Zapatrzyłam się w bezkres morza. Nie zauważyłam drugiego brzegu. Gdzieś w oddali przypłynął okręt, trąbiąc dźwiękiem syreny. Przyłożyłam dłonie do czoła, by lepiej widzieć. Zsunęłam na nos przeciwsłoneczne okulary. Moje stopy obmyła chłodna fala. Przyjemne uczucie po pracowitym dniu. Statek zniknął z mojego pola widzenia. Odwróciłam się w prawą stronę i ruszyłam brzegiem w kierunku mola. Morze przyjemnie szumiało, wyrzucając pod moje stopy maleńkie muszelki w kolorze bieli i delikatnego różu.
Ukucnęłam i zaczęłam je zbierać. Niektóre okazywały się tak kruche, że rozsypywały się na proszek w moich dłoniach, choć nie ściskałam ich mocno. Wtem coś błysnęło. Podeszłam w to miejsce, myśląc, że to odłamek szkła. Wzięłam go do ręki. Na mojej dłoni lśnił miodową barwą najprawdziwszy bursztyn wielkości ziarenka groszku. Podniosłam go dwoma palcami do góry. Zsunęłam okulary. Mrużąc oczy, patrzyłam, jak przechodzą przez niego promienie słoneczne, dodając więcej złota. Uśmiechnęłam się. Schowałam go do kieszonki w sukience i ruszyłam dalej, kojona szumem wody i wiatru. Weszłam na nagrzane deski mola. Usiadłam, by widzieć linię brzegu, która nie miała końca. Zdawała się ciągnąć nieprzerwanie aż po horyzont. W oddali na plaży zobaczyłam rybackie kutry. Dwóch mężczyzn w gumowcach i wełnianych swetrach rozkładało sieci. Ich ubranie zdawało się nieadekwatne do pogody. Kompletnie się tym nie przejmowali, rozmawiając ze sobą. Pewnie nocą wyruszą na połów. Nie chciało mi się stąd ruszać. Przypomniałam sobie jednak, że po drugiej stronie plaży zostawiłam swoją torbę z rzeczami i klapki. Leniwie wstałam z desek i powolnym krokiem ruszyłam z powrotem samym brzegiem morza. Chłodna woda pieściła moje stopy, rozmywając jednocześnie ślady, które zostawiałam w mokrym piasku. Dotknęłam kieszeni sukienki. Przez kwiecisty materiał poczułam, że bursztyn tkwi tam, gdzie go umieściłam. Dziwiło mnie, że o tej porze na plaży jest tak niewielu ludzi. Minęłam parawan młodej pary z dwójką małych dzieci, które siedząc pod rozłożystym parasolem kopały łopatkami w piasku i z pomocą rodziców wznosiły budowlę przypominającą zamek. Wygrzany słońcem piach otulał moje nogi do połowy łydek. Doszłam do mojej torby. Właśnie obwąchiwał ją jakiś koker spaniel z czerwoną obrożą. Pies po chwili odbiegł w sobie tylko znanym kierunku, a ja rozejrzałam się za jego właścicielem. Dostrzegłam nastolatkę, która ze smyczą w ręku biegła za swoją zgubą. Gdy mnie mijała, uśmiechnęłam się. Podniosłam torbę i skierowałam się w prawą stronę, gdzie wypatrzyłam połacie wolnej plaży. Rozłożyłam ręcznik, zdjęłam sukienkę, posmarowałam ciało kokosowym olejkiem, rozsmarowując go niezbyt starannie. Moje ciało błyszczało w słońcu. Położyłam się na brzuchu, podkładając dłonie pod głowę. Zamknęłam oczy.
Wiatr przywiał do moich nozdrzy zapach kokosa. Poczułam się jak na rajskiej plaży. Mój oddech wyrównywał się. Chciałam, by to leniwe popołudnie trwało jak najdłużej. Czułam wdzięczność za otaczający mnie świat. Doceniałam go. Tyle pięknych i pozytywnych rzeczy jest wokół. Jestem odpowiedzialna za to, co czuję. Dzisiaj wybieram szczęście. Możecie już otworzyć oczy. Serdecznie dziękuję Wam za to, że wysłuchaliście mojego tekstu. Dajcie mi znać w komentarzu, jeśli Wam się podobało. Poproszę o lajki i do usłyszenia kolejnym razem. Życzę nam wszystkim pięknej, słonecznej pogody. Oby lato przyszło jak najprędzej. Do zobaczenia. Pozdrawiam.